Czasami zdarzy nam się sytuacja, że nasza karta graficzna zacznie się przegrzewać. Albo na przykład okazyjnie zróbmy test wiatraków, jak się zachowuje. No i co widzimy? No nie wygląda to najlepiej. Ewidentnie ten wentylator o, nam się zatarł, nie chłodzi. Ten też sobie radzi średnio, a ten nawet działa. Tylko wpada w wibrację, jak widzimy i słyszymy, więc no ewidentnie karta nam się przegrzewa. Przystępujemy do demontażu tych wentylatorów.
Więc sensowne miejsce, że mamy tam tą osłonkę trzymają.
No i teraz tutaj delikatnie możesz odkręcić wiatraczki, o, żeby nam się te trzymające elementy tu przecisnęły. O, dobra, pyk. Odłączamy sobie tutaj podświetlenie. Tutaj też możemy je wypiąć. No i mamy zdjętą tą osłonę. Sobie ją za chwilę wyczyścimy. Przystępujemy do procedury ich demontażu. Ten ma podświetlenie.
Podświetlony Windowsów. Będzie łatwiej te śrubki jakoś.
Tędy przechodzi. No i dobrze. Uwalniamy tą całą plątaninę przewodów. Hops. Tak wygląda nasza karta. Więc zaczniemy od rozłączenia ich. Podważę. Podświetlany i zwykły nawet się niczym w sumie nie różnią, poza tym, że tutaj są ledy. Teraz przystąpimy do ich demontażu. To musimy zrobić to metodą siłową, czyli sobie chwytamy tu wiatraczek i próbujemy to delikatnie wyszarpać. Ciekawe określenie. Ale jak powalczymy, o, warto tu przewód jeszcze przełożyć, to zastosowany klej przez Chińczyków się poddaje.
No już trochę pożył i pyk, uwolniliśmy wiatraczek. Tu jest taka podkładka, którą będziemy musieli zdemontować. Spróbujemy ją tutaj wyszarpać. Ona się wygnie. Nie jest to łatwe. Ręce są całe brudne, jak widać. Ale tak mi się udawało podważyć ją setką. Oho. No, teraz zasłaniamy palcem, ale tu użyję pensetki, żebyście mogli zobaczyć, bo jak to nam ucieknie, to badziewie, to jest bardzo ciężko je znaleźć. I udało nam się to zdjąć. I zdjęliśmy naszą elektronikę, w sensie napęd w sumie, tak? A to jest nasza podkładka. Dociśniemy pensetką. Tylko trzeba uważać, bo może nam to odskoczyć i uciec. To jest to bardzo mały element, tak zwany trudno znajdowalny. Przystępujemy do czyszczenia elementu.
Zaczynamy od przedmuchania ich. Lepiej sobie użyć prężnego powietrza. Tutaj też o, ten kurz cały. Pozostałości starego smaru, który od temperatury nam zasechł.
To to zalać alkoholem. To zalewamy, niech sobie chwilę odtaje. Już możemy psiknąć. Teraz szykujemy sobie, jak ktoś ma patyczki do uszu, waciki, to jest dobra opcja. A jeśli ich nie ma, no to improwizujemy z kawałkiem papieru i pensetą. Weźmiemy tą bardziej powyginaną. No, robimy taki kokonik. Zamoczone, możemy sobie ten. No i próbujemy tu to oczyścić z tego smaru. O, tutaj też resztki tego smaru,
No i, i teraz tutaj. Staramy się nie uszkodzić naszych uzwojeń, bo są dość drobne i precyzyjne.
więc to robimy z rozsądkiem. O, wygląda na czyste. Jeszcze poprawimy z tej strony. Teraz możemy to wydmuchać z tych resztek alkoholu.
Warto obejrzeć, czy tu nam się coś nie poprzyklejało, żeby to później nie tarło. No, zgubiliśmy ostrość. No, wygląda to dość ładnie. O, klej się dość łatwo poddaje.
Kilka milionów Polaków cierpi dziś na ogólne zatrucie alkoholem. O, sitko to sobie podskrobujemy, żeby nic nie uszkodzić.
O, takie coś zostało nam. Teraz to też się tego <laughs> pozbywamy. Jeśli mamy sprężone powietrze, jest to na opcja. Wyczyszczony. Odkładamy sobie go na bok. Teraz bierzemy się za nasz wiatrak, nasze śmigiełko, czy jak to tam nazwać.
I bierzemy się za czyszczenie. Mamy to zalane alkoholem izopropylowym, więc tak czyścimy tutaj. O, ten wirnik, czy nie wiem, tutaj on ma takie wgłębienie. O, i tą gumkę, to jest nasz magnesik taki w formie takiej gumki. Z rozsolkiem to czyścimy. On rozpuszcza większość brudów, jakichś tłuszczów. Jest najmniej agresywny dla elektroniki. O, tutaj żebyście coś widzieli. Sobie obracamy. Teraz warto jeszcze tutaj oczyścić te korkury. I powiedzmy w jedną stronę. Bo jednak przedmuchać tego tak nie przedmuchamy. Trzeba troszeczkę mechanicznie to przeczyścić. Nie wiem, czemu ten brud tak bardzo lubi w tych wszystkich zakamarkach o, zostać. No i czyścimy dalej. Mam się to w kadrze robić. Mamy bardzo relaksacyjną muzykę. Tak. I w sumie będziemy wiedzieli, kiedy doszliśmy do ostatniej łopatki, no bo jednak widać różnicę. Dobrze, teraz w drugą stronę. Też pojedziemy sobie o, ręcznie. No, ten papierek już widać, ma bardzo, bardzo dosyć. Tak. Będziemy to oczyścić chociaż z tego powierzchniowego smaru. Chciałem, żeby jakieś było takie mosiądz tu, który zrobi, że łożysko ślizgowe, żeby był jakkolwiek taki błyszczący i jakoś tam wyglądający. O, tu nam jeszcze w środku zalega troszeczkę alkoholu. Bardzo dobrze.
I teraz sobie to wydmuchujemy porządnie. Efekt gwizdania. Ultradźwięki, więc nietoperze uciekną.
To sobie ściągam. O, ten klej się bardzo łatwo po jakimś czasie poddaje. O, pyk. Teraz pozbywamy się tego, co tu mogło powlatywać. Damy smaru teflonowego. My to tego napchamy do środka. O. Wtrafiamy tą dziurkę. O. No i patrzymy, czy nam się dobrze kręci. Dobrze się kręci, czyli, czyli dość fajnie się udało to nasmarować. No tak się nam nie kręcił. Teraz robimy sobie próbę, czy nic nie uszkodziliśmy z elektroniką. Więc najbezpieczniej jest założyć sobie tą elektronikę bez tej blokady. Pyk. Nakładamy sobie właśnie wiatraczek jeszcze. Jest wciśnięty tak prowizorycznie. Pyk. Na całość. Pyk. No i wiatraczek zaczyna nam się kręcić. Czyli wiemy, że płytka i uzwojenia są sprawne, że nic nie uszkodziliśmy. Rozmontować. Troszeczkę to zdjąć. Ten damy tutaj o troszeczkę tego smaru teflonowego jeszcze więcej naokoło. Ogólnie producent zakładał, że tego nikt nie będzie naprawiał, ale jak nie mamy dostępności na przykład, albo mamy troszeczkę czasu i dobrze, nakładamy tutaj też tego smaru. O. Hops, troszeczkę tutaj, hops, troszeczkę tu, żeby nie przesadzić. I nakładam nasz napęd. O, elektronikę. Dociskam mocno. Od razu układam kabelek. Tutaj z tej strony. Myślę, że smar teflonowy będzie najmniej szkodliwy. I teraz już nadziewamy nasz wiatraczek. Chciałem się przycelować.
Hopsa. I pyk, wskoczył. Założyliśmy i uwaga, trzyma się, trzyma się. Warto sobie tak pokręcić, żeby to się jakoś ułożyło. Ale widzimy, że o, nie zeskakuje. Czyli ta zapadka się tam zatrzasnęła i udało nam się go złożyć. Pyk i wiatraczek się nam kręci. Ładnie dmucha. Możemy zrobić test. Więc ładnie nam rozwiewa wszystko. Teraz odłączamy zasilanie. O, żeby nie zaczepić to przewodami. Więc odłączamy plusa. Pyk. O, i proszę, jak ładnie nam jeszcze się kręci. Jak nowy. O, zatrzymał się. O. Tak popukamy, widzimy, nam nie odpada. Trzyma się. Czyli w pozycji takiej też może pracować. Nie wpada w żadne wibracje. To dobrze. O, ono go tak wosi. Uwaga, odpinam zasilanie. Proszę, jeszcze się kręci. Jak nowy, magia. Robimy taki test, to zobaczcie, jak one naprawdę one dość dobrze dmuchają. Wszystko nam tu ładnie przewiewa. Może odsunę go dalej, będzie lepiej widać ten efekt. Widzimy, że mamy przewiew. No i teraz musimy tak postąpić jeszcze trzy razy i złożyć to do kupy. Więc do dzieła! Tu mamy gorszy przypadek. Trzpień został w środku, a to nam się popękało od drgań.
Więc zobaczymy, co z tego się uda nam zrobić. Może jakoś to jeszcze odratujemy i skleimy czymś lepszym. Przyznam, kilka tych wiatraczków zrobiłem, no ale takiego przypadku jeszcze nie miałem, więc polecimy z tematem. Spróbujemy tutaj sobie tą płytkę wyszarpać pierw. Podważymy. Co łatwiej to to przekręcać. Może się wtedy poda. O, tak. Metodą przekręcania. Nie ma co podważać, bo możemy uszkodzić elektronikę. O, i mamy nasz cały. Trzeba można zobaczyć, co tu się stało. O, proszę bardzo. Jak się zachowuje smar. Smar się zachowuje tak, że o, no wysechł. Widzicie, on jest w formie proszku, takiej, takiego zlepku. O, tak to wygląda. To nam wyschło. Dobrze, oczyszczamy standardowo. Co tu się stało się? Hmm. Czy nam skruszyło? Oj, słabo to widzę. Fabrycznie wgrzewane, tak jak te uchwyty do śrubek w komputerach, w laptopach.
Setką. Trzeba go wyczyścić. Czy nam to się uda? Może łatwiej to złapiemy. O. I to jest ta część, która nam się tu ślizga. Więc to powinna być w miarę czysta.
No i co? Hop, kropelka. Mamy srogą kroplę kleju. Więc wstawiamy tutaj nasz elemencik. Ten klej najlepiej klei palce, więc staramy się, żeby się jeszcze nie porozlewał. O, siedzi. Dobrze, producent kleju deklaruje, że on klei wszystko. Wiesz, to jest w miarę równo. Trudno mi to ocenić. Trochę krzywo, ale Dobrze, odkładamy to do stwardnięcia tego kleju. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Szansa pięć procent, że to będzie działać. No ale co? Zobaczymy. Zobaczcie, jaka nam się tu stała tragedia. Tak merdaliśmy. Już tylko na jednej żyłce się trzyma.
Kręcimy i tych resztek padów. Uchwyciłem i zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Jeden pin. I chyba wszystkie się trzymają.
Tutaj ten nam się udał bardzo dobrze. Biały wiatraczek też nam wyszedł całkiem spoko. O, on jakoś tak idzie. A to jest ten bardzo powypadkowy, ale skleiliśmy i ma szansę zadziałać. Więc przykręcamy nasze wiatraczki.
Zajmie. Treści.
Dobrze, teraz układamy przewody i łączymy.
Są bardziej pofatygowany przez los, sfatygowany. Mamy ten przewód. Przełożymy sobie konsetką w dół z tego uchwytu. Aha. I wtedy nie będzie nam od niego ewentualnie ocierać. I tak. Tak. Teraz musimy to poukładać. Dobrze, tak to było. No i już przynajmniej tutaj nie otrze. Czyli to na ciepło podegniemy. Jakoś trzeba się ratować, nie? Jak się drutuje. Ogólnie to nie wiem, czy gra jest warta świeczki, no ale jak chcecie po taniości, no to macie możliwość. Wiemy, że to przechodzi tędy. Pyk. Klapsa. No, byłoby. Teraz tasiemka. No i dobrze, teraz. Teraz tak. No i co, robimy teścik. Czy nie ma jakiegoś dramatu, że
Dobrze. Wygląda na to, że jest ok. Kręcą się.
Dmuchają. Nawet ten klejony. Włączamy zasilanie. No, powiedzmy. No to co? Zakładamy obudowę.
No i próbujemy to złożyć. No, pyk. No. Po śrubkach. Dokładnie na sześciu. To jeszcze jakieś śrubek są.
Czas na test. I tadam, wszystkie się kręcą. Więc odłączymy zasilanie. Pod pinem minusa. Pyk. No uważam, że jest dużo lepiej niż było. To nasze wiatraki, nie kartę. Bardzo. Wszystkie poszły, aż miło. No i test dymowy robimy. Elegancko dmuchają. No i teraz z takim chłodzeniem karta nie powinna nam się przegrzewać, więc udało się metodą bardzo budżetową. Dziękuję za uwagę. I jeszcze wyłączamy. Proszę bardzo, pyk, elegancko.